Nasz zespół potrzebuje punktów Mariusza, ale nawet Adam Małysz sam nie wygra konkursu drużynowego. Virastyuk traci do Polaka jakieś trzy sekundy. Tej przewagi dominator chyba nie roztrwoni. Mariusz skończył, chociaż jeszcze dla bezpieczeństwa poprawił ułożenie tej walizki. Sędziowie nie śpią. Zrobił to w dwadzieścia osiem sekund, najszybciej. A Virastyuk męczy się niczym przed kilkoma minutami Tomek Nowotniak. Koniec. Wiele szczęścia miał Virastyuk.